Ostrava to trzecie co do wielkości miasto Czech i jednocześnie drugie największe miasto na Morawach. Korzystając z przepięknej pogody, która zaskoczyła nas w ostatni weekend października, zabieram Was dziś na spacer po Ostrawskiej Starówce. Tam w tle widać nasz hotel. Świetna miejscówka, opowiem o niej później. W okolicy hotelu znajduje się najsłynniejsza ulica w mieście, sklepy, restauracje, kasyna i wiele ciekawych zabytków. O proszę, tuż za rogiem pierwszy z nich, Katedra Boskiego Zbawiciela. Ostrawska katedra jest drugim co do wielkości rzymskokatolickim obiektem sakralnym na Morawach. Ta potężna, trzynawowa bazylika, zakończona półokrągłą apsydą i dwiema wysokimi na sześćdziesiąt siedem metrów wieżami, pomieścić może ponad cztery tysiące osób. Koncepcja wyglądu świątyni wzorowana była na bazylice papieskiej Santa Maria Maggiore w Rzymie. Jeśli lubicie zwiedzać tego typu miejsca, to w zasięgu pieszego spaceru znajdują się jeszcze dwa inne obiekty sakralne: Kościół Świętego Wacława i Ewangelicki Kościół Chrystusa Pana. Chodźmy rzucić okiem na piękne wnętrza, bo jest tam czym się pozachwycać. Dekorację wnętrz projektował Max von Ferstel, a uroczystego poświęcenia tego kościoła dokonał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku arcybiskup ołomuniecki Teodor Kohn. Zwróćcie uwagę na dziewiętnastowieczną drogę krzyżową wykonaną przez rzeźbiarską rodzinę z tyrolskiej wioski. Dzieła Ferdynanda Stuflessera i jego potomków znajdują się w wielu miejscach na świecie.
Ołtarz główny wykonano z jednego kawałka marmuru, który sprowadzono z Rumunii, ponieważ czeskie kamieniołomy nie dysponowały tak wielkimi bryłami. W nawach bocznych dwa ołtarze, jeden świętego Wacława i drugi Boskiego Serca Jezusa, a w przodzie marmurowy ołtarz główny z relikwiami świętej Jadwigi, która jest patronką Śląska i diecezji ostrawsko-opawskiej. I kolejne dwa ołtarze boczne, jeden poświęcony Pannie Maryi z Lourdes i drugi ołtarz świętego Prokopa. Święty Prokop jest patronem Czech, górników, rolników i winiarzów. Na uwagę zasługują też dwoje organów kościelnych oraz chrzcielnica z czerwonego marmuru węgierskiego z kutą miedzianą kopułą. Znajdziecie też tam figurę świętego Floriana, który jest patronem Ostrawy, hutników i strażaków. A teraz zmieniamy nieco klimat i zmierzamy w stronę głównego placu w mieście, po drodze zachwycając się przepiękną architekturą klimatycznych uliczek. Ja wciąż nie rozumiem, dlaczego tu jest tak pusto. Jest południe, jest słonecznie, jest ciepło i nie ma ludzi. Nie wiem dlaczego. Plac Tomasza Masaryka to główny rynek i jednocześnie centrum miasta. Tutaj znajdują się najważniejsze zabytki. Barokowa kolumna maryjna, figura świętego Floriana, zdobione kamienice i stary ratusz, w którym obecnie swoją siedzibę ma Muzeum Orawskie. Ostrawa to miasto górnicze, kiedyś zwana Czarna Ostrawa, dziś wypiękniała i stała się atrakcją turystyczną. Obecnie stare kopalnie zostały zamienione w muzea zabytków techniki, a samo miasto ukierunkowało się na rozwój w stronę turystyki. W Ostrawie w sezonie zimowym organizowany jest ogromny jarmark bożonarodzeniowy. A jeśli planujecie zostać w Ostrawie dłużej niż jeden dzień i wyjść poza Stare Miasto, to warto też obejrzeć Muzeum Zabawek, Obserwatorium Astronomiczne, Planetarium Johanna Palisy czy Świat Miniatur.
A przed nami najstarszy zabytek miasta, kościół Świętego Wacława. Pierwsze wzmianki o tym gotyckim obiekcie, który w swych wnętrzach zachował wiele swojej pierwotnej tajemniczości, pochodzą z tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ale podobno ta świątynia jest jeszcze starsza. Zgodnie z legendą była powiązana z misjonarzami Cyrylem i Metodym. A tuż obok najstarszego kościoła całkiem nowoczesny dom biskupów orawsko-opawskich. I tak sobie spaceruję już ponad godzinę i wciąż dręczy mnie jedno pytanie. Gdzie są ludzie? Choć w sumie to wcale nie przeszkadza mi ich brak. Wracając do Starego Rynku i jego pięknych dziewiętnasto- i dwudziestowiecznych kamienic, warto zwrócić uwagę na secesyjną kamienicę z tysiąc dziewięćset drugiego roku. Dom Mikeska, który obecnie jest domem książki, czy Dom Polski, który powstał w dziewiętnastym wieku za sprawą ofiarności miejscowych Polaków. Piastowskie orły na fasadzie i kamienie z murów obronnych Krakowa nawiązują do naszej ojczyzny. Krajobraz Ostrawy jest niezwykle charakterystyczny. Zabytkowe kamienice i kościelne wieże ładnie kontrastują tu z kominami i czerwoną cegłą budynków kopalnianych oraz robotniczych dzielnic, a jeszcze dalej przebijają się łagodne pasma Beskidów czeskich. Warto wspomnieć tu, że miasto dzieli się na część morawską i śląską, niegdyś polską. To prawobrzeżna część miasta. Granicą jest rzeka Ostrawica. A ja tymczasem dziarskim krokiem z centrum Starego Miasta weszłam wprost do niewielkiego parku. Piękne są te jesienne drzewa i promienie słońca pląsające w ich koronach. Jest park, są kolorowe liście, jest pięknie i wciąż nie ma ludzi w mieście. Naprawdę tego nie rozumiem.
A ta pani odlana z brązu, która jakby zastygła w tanecznym kroku, to czeska piosenkarka Vera Spinarowa. A po drugiej stronie ulicy ewangelicki kościół z początku dwudziestego wieku, wybudowany w zawrotnym tempie w przeciągu dwóch lat zaledwie. Kościół dzięki kasetowej konstrukcji sufitu ma niesamowitą akustykę i z tego też powodu stał się sceną dla wielu koncertów podczas kulturalnego festiwalu Kolory Ostrawy. Naprzeciw kościoła cały szereg kolejnych pięknych secesyjnych kamienic. Ten maleńki kremowy budynek na skraju parku to kaplica świętej Elżbiety. A to już największy w Czeskiej Republice, powstały w okresie międzywojennym kompleks urzędowy, obecny ratusz. Przed ratuszem fontanna, a za nią w tle budynek Narodowego Banku Czech.
I tym sposobem, okrążając nasz hotel, zatoczyłam kółko. Przede mną na tym łaciatym budynku najsłynniejszy mural w mieście Madonna Ostravica, stworzona przez amerykańskiego artystę Nilsa Watergarda. A ten kremowy pałacyk pośród rozłożystych drzew to teatr Antoniego Dworaka. I fontanna przed teatrem, i hotel Campus Palace. A to już ulica Stodolni, najbardziej imprezowa z ulic w mieście. Choć może teraz nie wygląda, to właśnie tutaj zlokalizowane są wszystkie największe kasyna w mieście. A na końcu tej właśnie ulicy jest nasz hotel. Hotel Imperial Ostrava. Czterogwiazdkowy hotel w centrum miasta z panoramicznym widokiem, z doskonałym serwisem, z basenem, z saunami, z prywatnym parkingiem. Oferty hotelu szukajcie na Bookingu. Obiekt jest przystosowany dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Jest przyjazny zwierzakom, pokoje są przestronne i klimatyzowane. Pyszne śniadania serwowane w formie bufetu, a także z dostawą do pokoju. Elegancka hotelowa restauracja serwuje pyszne dania kuchni międzynarodowej, w tym także wegetariańskie.